Jakieś pytania? Jakieś pytania jeszcze? No, to za pytającą osobę chyba ja zostałem jeszcze.
Słucham.
W imieniu wszystkich panów, jak już taką pytaczkę zadam pod tytułem jakim z twoich mężów czy partnerów życiowych, jaki był taki najbardziej sympatyczny, dobry człowiek? To chyba ten Francuz.
Dobry człowiek to był mój mąż francuski.
Francuz, tak.
Świetny mąż. Tak mnie znudził, że musiałam się rozwieść.
No i właśnie, i tu właśnie jest teraz ten mój punkt. No wszyscy myślimy o bardzo atrakcyjnej kobiecie, panowie. No ja sądzę, że nikt nie chce jakiejś ciepłe kluchy, żeby tam gotowała. To się w restauracji je.
A co do gotowania, to możecie być pewni. Nawet jajecznicę przypalą.
Tak, tak. No więc wszyscy marzymy o atrakcyjnej kobiecie. I teraz tak, co byś poradziła,
Tym panom.
żeby po kilku latach nie znudzić?
Ale czy tu jest dużo takich dobrych mężów, łagodnych i spokojnych?
Nie wiem, no to ale wiesz, co zrobić, żeby kobietę utrzymać? No powiedz, bo ty wszystko wiesz, ty o tych sprawach męsko-damskich bardzo dużo wiesz, psychologicznych, no.
Nie, ja mam taką, nieprawda, wszystko z książek. Ja mam taką teorię, że nie należy utrzymywać. No tak długo trwa, jak trwa, jak nie trwa, to na siłę po co utrzymywać? Tak miałem, no nie udały ci się cztery związki. Mi się wspaniale udały wszystkie cztery związki. Ten mąż 13 lat szalenie udanych, ale czy mam go ciągnąć aż do śmierci, już byliśmy takimi starcami, co tak się na siebie patrzą z nienawiścią.
Ale nie, no dalej nie chcesz, ty nie, bo ona wie, ale nie chce nam powiedzieć, jak utrzymać wspaniałą kobietę.
Trzeba być wspaniałym mężczyzną.
I tym akcentem kończymy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu.